Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Jak najlepiej rozpocząć weekend, jeśli nie od nowego odcinka premier? No i oczywiście sporej dawki dobrego humoru, którego Wam bardzo serdecznie życzę. Lecimy, moi drodzy, z kolejnym trzydziestym drugim odcinkiem trzeciego sezonu premier, a w nim będzie trochę magii, bo strzelę z różdżki, będzie mała epicka wyprawa kosmiczna, ale też wielka, równie epicka bitwa między siłami dobra i zła z masą figurek. Dla tych, którzy wolą jednak szybkie starcia, mam pewną karcianą propozycję dla odważnych, szczególnie dziewczyn. Horror na planszy. Wybierzemy się również z wikingami do średniowiecza, gdzie będziemy eksplorować, plądrować i podbijać. A na koniec to słuchajcie, wsiądę sobie w samochód i odjadę w siną dal. Tylko że najpierw muszę to auto wyprodukować, no i to też Wam pokażę. Więc to i wiele więcej, bo kącika gadżet także nie zabraknie, więc koniecznie oglądajcie do końca w dzisiejszych premierach. Pozwólcie jednak, że najpierw Was zmobilizuję. Pozostało tylko kilka dni sierpnia, więc czekam na Wasze głosy, na grę miesiąca, Waszą ulubioną sierpniową oraz najbardziej regrywalną grę. Nagrody czekają, wszystko w opisie, jak również link, <laughs> więc mam nadzieję, że mogę liczyć na Wasze głosy. A teraz zaczynamy trzydziesty drugi odcinek trzeciego sezonu premier. Czas, start. Teraz proszę tylko się nie gniewać. W tej grze gniewają się tylko aniołowie. Lubicie bitewniaki? A jak nawet nie lubicie i nie znacie, to może właśnie Gniew Aniołów, czyli jak widzicie wielkie pudło wypchane plastikowymi figurkami, wielgachną planszą i epickimi starciami. <laughs> Może będzie dobrą propozycją, aby właśnie zacząć swoją przygodę bitewną, moi drodzy. Gniew Aniołów opowiem Wam dzisiaj i pokażę, jak wygląda rozgrywka. A stawka jest naprawdę wysoka, bo jest nią ludzka dusza, czyli tak naprawdę miejsce na planszy, <laughs> które, w którym leży sobie ta dusza i aniołowie starają się heroicznie jej obronić przed demonami, które chcą wyszarpać. Jak zdobędziemy kontrolę nad tym obszarem na koniec tury, to zdobywamy punkt. Jak mamy tych punktów siedem, to druga strona przegrywa. Zresztą zobaczcie teraz na mój stół i sami posłuchajcie, jak to działa. Być może Wam się spodoba. Walka pomiędzy siłami dobra i zła w grze Gniew Aniołów toczyć się będzie na planszy, takiej jak tu widzicie, czyli mniejszej bądź większej w zależności od liczby graczy, jednak kluczowym miejscem jest zawsze to, o co walczymy, czyli ludzka dusza, ten tutaj człowieczek, którego aniołowie będą starali się bronić. Gracze rozstawiają więc jednostki i rozpoczyna się epickie starcie. Każda ze stron dysponuje trzema rodzajami swoich jednostek, czyli całe armie aniołów po tej anielskiej stronie, dwóch serafinów, które mają zdolności przywoływania jednostek, no i oczywiście archanioł. W przypadku demonów, czyli naszych upadłych aniołów, mamy oczywiście lidera, czyli głównego arcydemona, mamy dręczycieli, do których również będziemy przywoływać jednostki i całą masę diabląt.
Ale poza jednostkami na planszy, jak widzicie, rozstawiamy również tereny. W tym wypadku to góry kryształów, które zapewnią nam kryształy, o ile będziemy posiadać kontrolę nad takim obszarem, czyli przynajmniej jedna jednostka będzie tutaj dzierżyć prym, jak również źródełka, które z kolei zapewnią nam jednostki. A jednostki w tej grze poza walką są również walutą. Za każdym razem na koniec tury gracz, który kontroluje obszar z ludzką duszą, oznacza to na planszy duszy znacznikiem. Kiedy zdobędzie siedem takich znaczników, rozgrywka kończy się jego zwycięstwem. Jak jednak do tego zwycięstwa dążymy? Odpowiednio zarządzając swoją armią. Każdy z graczy dostaje swoją planszę i wybiera w zależności od strony arcydemona bądź archanioła, jak na przykład w przypadku demonów Belzebub, Azazel, Moloch, czy choćby Asmodeusz i inni, każdy z inną specjalną zdolnością. Wybiera spośród dwóch losowych kart jedną i umieszcza na planszy, a następnie ustawia swoją początkową talię, poziom jego życia, a także ilość rozkazów. Na początku to trzy rozkazy, jednak wydając pięć kryształów będzie można zwiększyć liczbę tych znaczników, a tym samym rozkazów, jakie wydajemy swoim jednostkom na planszy. Skoro toczy się tutaj walka między dobrem a złem, jakie rozkazy będziemy wydawać? Przede wszystkim atak. Kiedy przesuwamy swoje jednostki, rozpoczyna się bitwa i to, iloma kośćmi będziemy w niej rzucać, zależy od ilości jednostek, jakie w tej bitwie uczestniczą. Dodatkowo zagrywane podczas bitwy karty taktyk pozwolą nam wzmacniać nasze ataki, czy je modyfikować, jak choćby ta brutalna napaść, która za każdy symbol kręgu zapewni nam obrażenie. A zatem liczba uśmierconych jednostek przeciwnika zależy, ile symboli ataku wyrzucimy. Ponadto każdy z graczy dysponuje tak zwaną planszą treningową i taką samą talią, skąd będzie mógł kupować wzmocnione karty, płacąc za nie kryształami bądź kryształami oraz jednostkami, jakie zdoła zgromadzić. A jak już wiesz, kryształy zdobywa się na koniec tury, jeśli posiadasz kontrolę nad obszarem z górą kryształów, zaś jednostki za każde kontrolowane źródło. Co powiecie na małą wyprawę w kosmos? Będzie rzeczywiście mała, taka bym powiedziała nawet tiny, czyli malutka. <laughs> Dzisiaj opowiem Wam o Tiny Epic Galaxies, czyli, czyli o grze z serii Tiny Epic. Mogliście już poznać Tiny Epic Dungeons, czyli małe epickie podziemia. Niedawno, jak być może słyszeliście, została, został zapowiedziany dodatek opowieści do tej gry i pojawi się w listopadzie od Galakty. Tiny Epic Galaxies również w czwartym kwartale ma zawitać na nasz polski rynek, podobnie zresztą jak Tiny Epic Quest, ale akurat o Questie opowiem Wam w kolejnych premierach. Dzisiaj odsunę tę moją kolekcję Tiny Epiców i zajmę się wyprawą w kosmos.
Każdy z graczy dobiera swoją planszetkę galaktyki, jak to w serii Tiny Epic, takie tyci, tyci znaczniki i równie małe rakietki, którymi będziemy wyprawiać się na planety. A zatem z talii kart planet odsłaniamy karty planet w ilości tylu, ilu jest graczy i jeszcze dwie karty. I na owe planety będziemy fruwać naszymi rakietami po to, aby skorzystać ze specjalnej zdolności, bądź też po to, aby taką planetę skolonizować. Ale akurat do kolonizacji potrzebujemy nie tylko rakiet, ale również kości. Nasze galaktyczne podboje rozpoczynamy z ilością czterech kości, którymi będziemy rzucać, ale wraz z rozwojem naszego imperium, czyli przesuwaniem się tego oto znacznika, zyskamy więcej kości, a z czasem również rakiet, którymi będziemy mogli wyprawiać się na planety, aby zyskiwać zdolności i je kolonizować. Ponieważ wszystkie części z serii Tiny Epic to gry kompaktowe, to w wypadku Galaxies wieczko jest dice trayem, a więc możemy z niego korzystać jako stacki do rzutów kośćmi. A zatem kości, a konkretnie wyrzucone na nich symbole, pozwolą nam wykonywać różne akcje, jak chociażby ruch naszych rakiet z naszej galaktyki na planety, czy też pomiędzy planetami. A zatem lecąc na planetę będziemy mogli skorzystać ze specjalnej zdolności zapisanej na karcie. Jeśli natomiast planetę kolonizujemy, potrzebujemy konkretnego symbolu na naszej kości i wówczas możemy swoją rakietę przesunąć na to, że kiedy dotrzemy do końca, taką kartę zabieramy. Poza specjalną zdolnością zapewni nam ona punkty zwycięstwa na koniec gry. A kiedy któryś z graczy zgromadzi tych punktów dwadzieścia jeden, rozgrywka kończy się, podliczamy te punkty z kart planet, jak również z sekretnej karty naszego celu, którą otrzymaliśmy na początku gry. Wspominałam, że będzie trochę magii, więc sami spójrzcie, kiedy dostaje się taki uroczy pakuneczek tajemniczy od wydawnictwa z emblematem jeszcze bardziej tajemniczym, to jestem zawsze bardzo ciekawa, co jest w środku. I w środku jest właśnie magia. W jakiej postaci? Ano takiej różdżki, moi drodzy. Właściwie mogę w premierach już oficjalnie powiedzieć, bo jest to dzisiejsza zapowiedź od wydawnictwa Rebel, taka magiczna właśnie z różdżką a la Harry Potter, bo jest to Harry Potter, mistrz magii, moi drodzy. Więcej o tej nowej planszówce, chociaż samą, samej gry Wam nie pokażę, bo jeszcze jej <laughs> nie ma, natomiast ukaże się w wersji polskiej. Możecie poczytać chociażby na naszej facebookowej stronie albo posłuchać w czymś nowym, czego spróbowałam, czyli w shortach i newsach, i zachęcam do jednego i drugiego. Fajnie, jak wpadniecie na, nasz, na naszą boardnewsową stronę, polubicie ją i będziecie śledzić, bo tam codziennie pojawia się masa nowości i zapowiedzi. A teraz odrobina magii, moi drodzy, kto znika? Ja czy wy? No dobra, ja.
Było wielkie, epickie starcie z całą masą figurek i wielkim pudłem, no to teraz czas na małe, kieszonkowe, kompaktowe, ale również bardzo waleczne, czyli, czyli jak widzicie Zwierzęcy Front, który mieści się w kieszeni. Dwuosobowa gra od Lucky Duck Games, bardzo szybciutka karcianka, w której będziemy walczyć i układać swoistego pasjansa, starając się wygrać walkę na poszczególnych frontach. Jak to wygląda? Sami posłuchajcie i myślę, że jest duża szansa, że będziecie w kieszeń Zwierzęcy Front nieraz zabierać. Walka w grze Zwierzęcy Front toczyć się będzie tak naprawdę w trzech obszarach powietrza, lądu oraz morza, gdzie gracze będą zagrywać karty, jakie posiadają na swojej ręce po swojej stronie. Ponieważ jest to gra dwuosobowa, to układamy sobie serię kart i staramy się uzyskać większą wartość niż nasz przeciwnik. Wówczas wygramy bitwę na takim froncie. Posiadane na ręce karty możemy zagrywać, dopasowując je kolorystycznie do frontu, a więc w tym wypadku na ląd i wówczas korzystając ze specjalnej zdolności zapisanej na karcie. W tym wypadku akurat moją siłę wzmocniłam zaledwie o jeden, ale mogę dobrać sobie kartę stali i zagrać ją zakrytą. Wówczas jej siła to dwa i to jest druga opcja, jak mogę zagrywać karty na dany obszar. W tym szybkim starciu należy być podstępnym i tutaj przykład jednego z manewrów, na przykład gracz przeciwny zagrywając taką kartę będzie mógł odwrócić inną kartę na sąsiednim obszarze, na przykład zmniejszając wartość tej karty z pięciu do dwóch, a tym samym zmniejszając siłę przeciwnika na morzu. Walka na froncie toczy się poprzez zagrywanie przez graczy na przemian kart do poszczególnych obszarów i wzmacnianie swojej strefy lub też może być przerwana, jeśli któryś z graczy zdecyduje się spasować, w zależności od tego, ile kart posiada na swojej ręce, tyle punktów odda przeciwnikowi. Kiedy gra dobiegnie końca, zliczamy, który z graczy wygrywa na danym froncie i uzyskuje za niego punkt zwycięstwa. A teraz przyszedł czas na wycieczkę do średniowiecznej krainy wikingów i ci z Was, którzy grają w komputerową wersję tej gry, z pewnością będą ją kojarzyć i być może zechcą spróbować jej planszowego wydania niebawem na polskim rynku. I tak naprawdę zaproszę Was teraz na taki swoisty unboxing, pokażę, jak wygląda zawartość, ale nie będę opowiadała zbyt dużo, bo, bo dla tej planszówki nagram oddzielny materiał, na który Was już teraz zapraszam. Barwna, strategiczna gra dla od dwóch do pięciu graczy, w której będziemy eksplorować oraz podbijać kolejne tereny. I tak naprawdę podbój tytułowego Notgardu będzie wymagać od nas zarządzania zasobami, abyśmy mogli budować budynki. Będziemy starali się ulepszać naszych wojowników, aby lepiej dokonywać kolejnych podbojów. Będziemy ulepszać karty jakie posiadamy na swojej ręce, swoje klany, bo tutaj będziemy dowodzić, zarządzać klanami wikingów. No i najtrudniejsza będzie zima, bo wtedy trzeba pamiętać, aby nakarmić naszych wojowników, aby byli zdrowi oraz szczęśliwi. Northgard, niezbadane ziemie, które będziemy jednak badać. To jest gra, która kończy się po siedmiu rundach, ale może skończyć się wcześniej. Wcześniej skończy się, kiedy któryś z graczy przejmie kontrolę nad trzema terytoriami, na których znajdują się określone typy budynków. I to, moi drodzy, w takim dużym skrócie. Po więcej zapraszam na oddzielny materiał, szczególnie że niebawem możecie spodziewać się polskiej wersji językowej tejże gry. Teraz, moi drodzy, złamię trochę zasady premier, ponieważ w tym cyklu pokazuję Wam nowości, gry, które dopiero co pojawiły się na sklepowych półkach, albo nawet planszówki takie przed premierą. A ta, to wielkie opasłe pudło, ta kobyła, <laughs> powiedziałabym, zdecydowanie do premier nie należy, chociaż premierowo spadła wreszcie z mojej półki wstydu i po roku doczekała się właśnie premiery na moim stole. To jest trochę tak jak właśnie z rynkiem motoryzacyjnym teraz. Żeby zamówić nowe auto, no to trzeba na nie poczekać rok. No więc Kanban się tyle naczekał, ale w końcu zatrudniłam się w fabryce samochodów i pod bacznym okiem mojej przełożonej Sandry produkowałam te auta, więc teraz mogę teoretycznie wsiąść w któreś i odjechać. Słuchajcie, jak to wszystko wygląda, <laughs> powiem Wam, ale w oddzielnym materiale, bo na to trochę jednak więcej czasu potrzeba. To jest ciężkie euro, to jest rozbudowana wielka gra autorstwa Vitala Lacerdy i tego pana możecie kojarzyć chociażby z gry On Mars, no więc teraz być może będziecie kojarzyć <laughs> także z Kanbana. Możecie zerknąć sobie, jak ta gra się prezentuje w środku. Pokażę Wam, ile tego wszystkiego jest, natomiast jak te auta produkować i co właściwie tutaj robimy, jak te akcje się zazębiają, no to zapraszam Was już na oddzielny materiał. Powiem też, jak mi się grało i czy sprawiło mi satysfakcję zatrudnienie się w zmianowej pracy w sporej, wielkiej fabryce samochodów oraz produkowanie ich. Zapraszam Was na materiał, który niebawem na kanale, natomiast dzisiaj właśnie taka, taka wcale nie mała, jak widzicie, <laughs> zapowiedź ciężkiego, dużego, rozbudowanego euro. Mówi się, że gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. Prawdę mówiąc, ja trochę tak mam, że czasem chodzę tam, gdzie diabły się nawet boją. Czy jestem odważna? Czasem wynika to po prostu z ciekawości. I tak właśnie było w wypadku tej gry, czyli Final Girl, moją solową rozgrywkę, zresztą pierwszą solową rozgrywkę, którą miałam Wam okazję pokazywać. Możecie zobaczyć sobie już na kanale, zostawię Wam link w opisie, kto jeszcze nie miał okazji sprawdzić i sami ocencie, kto się okazał większym patologicznym <laughs> mordercą. Ja Final Girl czy rzeźnik, z którym <laughs> toczyłam walkę. Przy okazji zobaczycie, jak ta gra wygląda, no i przede wszystkim jak w nią grać. Dzisiaj tak na szybciutko otworzę Wam kilka pudełek i pokażę zawartość, bo pytaliście o to, a przy okazji live'a niekoniecznie był na to czas. Natomiast zaproszę Was już teraz na live'a. Michał z Lucky Duck Games opowie Wam o wszelkich niespodziankach i tym, czego możecie się spodziewać, jeśli chodzi o kampanię polskiej wersji językowej tej gry, która zbliża się już wielkimi krokami. A teraz spójrzcie na mój stół. Ktoś z Was na mojej live rozgrywce pytał, co zawiera pudełko gry podstawowej. Ja przeoczyłam ten komentarz, więc pokazuję teraz oczywiście instrukcję. Tutaj znajduje się również plansza gracza, czy raczej graczki, czyli ta, z której korzysta Final Girl. No i wszelkiej maści znaczniki, kostki i takie planszetki. To tutaj wszystko się mieści w bardzo zgrabnej wyprasce, jak widzicie. Także prezentuje się to tak. Natomiast już poszczególne pudełka, już poszczególne filmy, które, no sami spójrzcie, wyglądają jak kasety <laughs> V H S, to tak naprawdę plansze, w tym wypadku plansza potwora, plansza zabójcy, którą odpinamy sobie i z której korzystamy, już możecie zobaczyć to w live'ie. Są też wkładki z opisami, niektóre z potworów posiadają specjalne zdolności. No i tutaj w tych, w tych pudełkach mamy wszelkie potrzebne karty. W wypadku rzeźnika mowa tutaj o jego kartach umiejętności, czyli, czyli kartach, z których tworzymy sobie tę postać, oraz kartach terroru. W każdym wypadku jest to inna talia zapewniająca inne zdolności. Po drugiej stronie natomiast mamy dostęp do nowych dziewczyn i planszy mapy. Tutaj mamy, tutaj mamy kamp, który mogliście zobaczyć w mojej rozgrywce live, oraz dwie Final Girl do wyboru, czyli Laurin oraz Reiko z ich specjalnymi zdolnościami, talia kart akcji, z której będziemy korzystać, jak również karty setupu, czyli jak rozłożyć mapę, karty wydarzeń, a także karty przedmiotów, jakie możemy znaleźć podczas tej naszej walki, przygody. Duży bitewniak ze sporą ilością figurek mieliście już okazję zobaczyć i wprawdzie tam już tereny, takie jak góry z kryształami czy jakieś źródełka, były w podstawowym zestawie, ale przecież nic nie stoi na przeszkodzie, aby z większym rozmachem stworzyć je samodzielnie. Jak to zrobić? Zapraszam Was bardzo serdecznie, opowiem Wam Zaku w kąciku Gadżet.
Hej wszystkim, ja jestem Zaku, witam Was w kolejnym warsztacie i ostatnio robiąc drzewa obiecałem Wam pokazać, jak zrobić bazę właśnie do takich drzewek, ale przy okazji też zobaczymy sobie, jak zrobić takie skałki, wzgórza. Oczywiście przydadzą się nam one jako tereny do bitewniaków. I pokażę Wam, jak zrobić takie elementy terenu na dokładnie trzech, a może nawet czterech przykładach. Najlepszym materiałem na bazę właśnie na takie elementy terenu będzie to, czego używaliśmy do robienia murków w tym pierwszym warsztacie. I będzie to ten styropian X P S. Nie będę pokazywać, jak rzeźbić konkretne kształty, takie z grubsza, ponieważ to tylko i wyłącznie od Was zależy, czy będziecie chcieli zrobić takie skałki mniejsze, większe.
Ja tutaj pokażę Wam parę sposobów, jak je właśnie wykończyć, aby fajnie, realistycznie wyglądały. No i jak możecie zobaczyć na pierwszym przykładzie w przebitkach, tworzę poszczególne wzory właśnie skał, nacinam miejsce przy miejscu nożykiem modelarskim i te nacięte kawałki wyrywam. I staram się robić to w trochę nieregularny sposób, żeby nie wyglądały to jak regularne ząbki na tym naszym modelu. I żeby taki teren sprawdził się do bitewniaka i żeby był użyteczny, na tym akurat przykładzie z jednej strony zrobiłem taki spadek, aby jakiś na przykład oddział łuczników mógł na taką skałę wejść, aby zwiększyć swój zasięg, ale to jak to zrobicie zależy tylko i wyłącznie od waszej inwencji, pomysłu i docelowego przeznaczenia właśnie takiego terenu. I tak jak na razie pierwszy model jest skończony, to ja go na razie odstawiam, żeby zająć się kolejnym, ponieważ będziemy malować wszystko naraz. Jeśli chodzi o kolejny model, ja tutaj postanowiłem zrobić właśnie ten teren, to wzgórze, nieco wyższe, ale wiadomo, jednostki też na to muszą wejść. Zrobiłem więc taką krętą drogę właśnie na to samo wzgórze. Ale w jaki sposób inaczej wykończyć skały? Wziąłem kombinerki i miejsce przy miejscu kombinerkami wyrywamy kawałki tego styropianu. I właśnie wyrywając ten styropian miejsce przy miejscu zrobimy naprawdę taką dużo bardziej naturalną, fajną strukturę. Ale zobaczmy sobie teraz trzecią technikę i tutaj będziemy potrzebowali trochę więcej czasu. I do tej trzeciej techniki będziemy potrzebowali to, czego już używałem w sumie w każdym filmie. I jest to znowu folia aluminiowa. Z folii aluminiowej szykuję dosyć duże kawałki i składam to na trzy cztery razy, żeby ta warstwa tej folii była dosyć gruba. Następnie całą folię zgniatam, następnie rozkładam i zaginam do góry brzegi, robiąc z tego takie jakby pojemniczki i miseczki. I teraz biorę taki najzwyklejszy, najtańszy gips szpachlowy, rozrabiam go z wodą, aby jego forma była nadal taka trochę płynna i wylewam właśnie do tej folii aluminiowej ten cały gips. Co najmniej jeden dzień będzie to musiało sobie wyschnąć i po wyjęciu już teraz tego zaschniętego gipsu z aluminiowych form łamię go na mniejsze kawałki i one właśnie nam posłużą, żeby obłożyć nasz styropianowy model kolejnego wzgórza. Dopasowujemy poszczególne elementy tego połamanego gipsu, aby stworzyć z tego jakiś fajny, zazębiający się wzór, który ładnie nam się spasuje i nie będzie między nim za dużo luk. Jest jeszcze jeden sposób na wykończenie takiej skały, którego co prawda nie nakręciłem, ale mogę Wam pokazać na y, przykładzie właśnie tego wzgórza. I zrobiłem to w taki sposób, że po prostu styropianowy model posmarowałem klejem i posypałem piaskiem. I jak ten piasek nam zastygł, wtedy też robi się taka fajna struktura. Pokażę Wam to w przybitkach. Ok, jak wszystkie nasze modele mamy przygotowane, to malujemy wszystko, podkładujemy czarną akrylową farbą A następnie robimy dry brush. Ja tutaj akurat zrobiłem dry brush znowu na szaro. I teraz samą górę, czyli jakby płaską powierzchnię naszego wzgórza też musimy jakoś wykończyć. I ja zrobiłem to w ten sposób, że posmarowałem wszystko klejem do drewna, a następnie posypałem w jednym miejscu piaseczkiem, w jednym miejscu żwirem. Jak to wszystko mi podeschnęło, wtedy ten piasek i żwir maluję na jakieś takie albo też szare, albo brązowe kolory i na końcu mogę jeszcze wtedy raz posmarować wszystko klejem do drewna i obsypać taką posypką trawiastą. Na sam koniec także możemy już ręcznie podoklejać jakieś mniejsze krzaczki, jakieś mniejsze kamienie. No i na samym końcu możemy też na przykład umieścić drzewa na takim wzgórzu, które pokazywałem Wam ostatnio, jak robić. No i to by było wszystko, jeśli chodzi o ten warsztat. A co będzie w kolejnym warsztacie? Możecie mi dać znać. Ja mam parę pomysłów. Na przykład mógłbym Wam pokazać taki niezbędnik modelarski, czyli od jakich narzędzi możemy zaczynać, bądź mogę na przykład y, zrobić jakiegoś klimatycznego Dice Towera. Albo możemy iść dalej jeszcze w tereny do bitewniaków i zobaczymy sobie, jak robić różne przeszkody terenowe. Dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć za dwa tygodnie. A dzisiaj ja się z Wami żegnam. Dzięki i na razie.
No to tyle z naszej strony, moi drodzy. Kończymy to wydanie premier. Mam nadzieję, że Wasze humory się poprawiły i że weekend będzie słoneczny, planszowy i w jak najlepszych nastrojach. Tego Wam bardzo serdecznie życzę. Jeśli materiał Wam się podobał, to pożyczcie mi również wszystkiego dobrego, zostawiając kciuka w górę, komentarz. Napiszcie, która z planszówek spodobała Wam się na- najbardziej. Zachęcam do głosowania na grę miesiąca. No i oczywiście zapraszam na niedzielne wydanie Board News. Trzymajcie się. Cześć!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions.